Witaj serdecznie na blogu miesiąc bez alkoholu kropka p l. Z tej strony Marcin, a dzisiaj tytuł Jak pomóc osobie uzależnionej od alkoholu, czyli wszystko na temat pomocy innej osobie. Przy okazji pewnie można też pomóc sobie. Obserwowanie członka rodziny, przyjaciela lub współpracownika z zaburzeniem używania alkoholu może być trudne. Możesz się zastanawiać, co możesz zrobić, aby zmienić sytuację i czy dana osoba w ogóle potrzebuje Twojej pomocy. Alkoholizm to termin używany do opisania osoby z zaburzeniem używania alkoholu. Osoba z alkoholizmem jest uzależniona od alkoholu zarówno fizycznie, jak i psychicznie. Mogą mieć problemy z kontrolowaniem swoich nawyków związanych z piciem lub zdecydować się na dalsze picie, nawet jeśli powoduje to problemy. Problemy mogą te kolidować z ich relacjami zawodowymi czy społecznymi, a nawet z własnym zdrowiem. W jaki sposób podejść do osoby z zaburzeniami używania alkoholu? Krok pierwszy. Dowiedz się więcej o zaburzeniach związanych z używaniem alkoholu. Zanim cokolwiek zrobisz, ważne jest, aby wiedzieć, czy twój przyjaciel lub kochana osoba jest faktycznie używa-, uzależniona od alkoholu. Zaburzenia związane z używaniem alkoholu lub alkoholizm to coś więcej niż zwykłe picie od czasu do czasu. Czasami alkohol jako mechanizm radzenia sobie lub nawyk społeczny może wyglądać jak alkoholizm, ale to nie to samo. Osoby z zaburzeniami używania alkoholu nie piją z umiarem, nawet jeśli twierdzą, że piją tylko jednego drinka. Aby dowiedzieć się więcej, przeczytaj o alkoholizmie i jego objawach, o tutaj zostawiam Tobie link. Krok drugi. Przećwicz to, co zamierzasz powiedzieć. Niech osoba, na której Ci zależy, wie, że jesteś dostępny i że Ci na niej zależy. Postaraj się formułować stwierdzenia, które są pozytywne i wspierające. Unikaj bycia negatywnym, krzywdzącym lub aroganckim. Używanie stwierdzeń ja ogranicza oskarżenie i pozwala być aktywnym uczestnikiem dyskusji. Pomocne może być poruszenie konkretnego problemu. Być możesz wspomnieć na przykład, kiedy alkohol spowodował niepożądane skutki, takie jak gwałtowne zachowanie lub problemy ekonomiczne. Zamiast mówić, jesteś alkoholikiem, potrzebujesz pomocy, możesz powiedzieć, kocham cię i jesteś dla mnie bardzo ważny, martwię się, że ile pijesz, może szkodzić twojemu zdrowiu. Przygotuj się na każdą odpowiedź. Bez względu na reakcję powinien zachować spokój i zapewnić swoją osobę, że ma twój szacunek i wsparcie. Krok trzeci. Wybierz odpowiedni czas i miejsce. Wybierz odpowiedni czas i miejsce na tę ważną rozmowę. Prowadź rozmowę w miejscu, w którym wiesz, że będziesz mieć spokój i prywatność. Będziesz także chciał uniknąć wszelkich przerw, aby oboje skupili się na pełną parę, na sobie pełną uwagę. Upewnij się, że druga osoba nie jest też zdenerwowana ani zajęta innymi sprawami. Co ważnie, co ważniejsze, osoba powinna być trzeźwa. Krok czwarty.
Podejdź i słuchaj z uczciwością i współczuciem. Jeśli dana osoba ma problem z alkoholem, najlepszą rzeczą, jaką może zrobić, to być z nią otwartym i szczerym w tej sprawie. Nadzieja, że osoba sama się polepszy, nie zmieni się jej sytuacji. Powiedz ukochanej osobie, że martwi się, że pije za dużo. Daj jej znać, że chcesz ją wspierać. Przygotuj się na negatywną reakcję. Staraj się otoczyć z jakimkolwiek oporem wobec twoich sugestii. Ta osoba może zaprzeczać, a nawet reagować złością na twoje próby, ale nie bierz tego osobiście. Daj im czas i przestrzeń na podjęcie uczciwej decyzji i wysłuchaj tego, co mają do powiedzenia. Krok piąty. Zaoferuj swoje wsparcie. Uświadom sobie, że nie możesz zmusić kogoś, kto nie chce iść na leczenie. Wszystko, co możesz zrobić, to zaoferować swoją pomoc. To do nich należy decyzja, czy to przyjmą. Bądź nieosądzający, empatyczny i szczery. Wyobraź sobie w takiej sytuacji, w takiej samej sytuacji, jaka może być twoja reakcja. Twój przyjaciel lub kochana osoba może również obiecać, że sam się ograniczy spożyciem alkoholu, jednak czyny są ważniejsze niż słowa. Zachęć osobę, aby przystąpiła do formalnego programu leczenia. Poproś o konkretne zobowiązania, a następnie postępuj zgodnie z nimi. Możesz również sprawdzić, czy inni członkowie rodziny i przyjaciele chcą się zaangażować. Może to zależeć od kilku czynników, takich jak poważna sytuacja lub prywatność danej osoby. Krok szósty, ostatni. Interwencja. Zwrócenie się z kimś w celu omówienia swoich obaw różni się od interwencji. Interwencja oznacza wielkie zaangażowanie, obejmuje planowanie, przedstawienie konsekwencji, udostępnianie i przedstawienie opcji leczenia. Interwencja może być też sposobem działania, jeśli osoba jest bardzo niechętna uzyskaniu pomocy. Podczas tego procesu przyjaciele, członkowie rodziny i współpracownicy spotykają się, aby skontrolować osobę nakłonić ją do leczenia. Interwencje są też bardzo często wykonywane z pomocą profesjonalnego doradcy. Profesjonalny terapeuta może doradzić, w jaki sposób skłonić osobę do leczenia, wyjaśnić, jakie są opcje leczenia, znaleźć profesjonalne programy w swojej okolicy. Niektóre agencje i organizacje oferują po prostu bezpłatne leczenie. W jaki sposób wesprzeć ukochaną osobę w jej podróży? Podsumowanie. Leczenie zaburzeń związanych z używaniem alkoholu jest procesem ciągłym. Nie myśl, że twoje leczenie zostało wykonane po tym, jak twój przyjaciel lub członek rodziny jest na terapii. Jeśli są na to otwarci, chodź z nami na spotkania. Chodź z nimi na spotkania. Zaoferuj pomoc w pracy i opiece nad dziećmi w zadaniach domowych, jeśli przeszkadzają one w sesjach terapeutycznych. Ważne jest też również obserwowanie postępów lub członka rodziny podczas i po leczeniu. Na przykład alkohol jest wszędzie. Nawet po wyzdrowieniu twoja osoba, z którą, nad którą pracujesz, znajdzie się w sytuacjach, których nie jest w stanie przewidzieć. Sposoby, w jakie może pomóc, obejmują unikanie alkoholu, gdy jesteście razem, lub rezygnację z picia w sytuacjach towarzyskich. Zapytaj o nowe strategie, których nauczyli się podczas leczenia lub spotkań. Pozostań zainwestowany w ich długoterminową regenerację.
Czego nie robić? Nie pij w pobliżu przyjaciela lub kochanej osoby, nawet w sytuacjach towarzyskich. Nie bierz na siebie wszystkich obowiązków. Nie udzielaj wsparcia finansowego, chyba że pieniądze trafią bezpośrednio na leczenie. Nie mów im, co mają robić lub co jest dla nich najlepsze. Leczenie alkoholizmu nie jest łatwe i nie zawsze działa za pierwszym razem. Często osoba rozważała abstynencję do jakiegoś czasu, ale nie była w stanie sama wytrzeźwieć. Cierpliwość jest konieczna. Nie obwiniaj się, jeśli pierwsza interwencja się nie powiedzie. Najskuteczniejsze leczenie ma miejsce, gdy sama osoba chce się w końcu zmienić. Na końcu pamiętaj też, dbaj o siebie. Emocjonalny wpływ pomagania ukochanej osobie w zachowaniu trzeźwości może mieć swoje żniwo. Poszukaj pomocy u terapeuty lub doradcy, jeśli potrzebujesz, jesteś zestresowany lub przygnębiony. Podsumowanie całego wpisu. Pamiętaj, bądź empatyczny, gdy zbliżaj się do ukochanej osoby, bądź też szczery w swoich obawach i zaoferuj swoje wsparcie. Poinformuj osobę, że tam jesteś, jeśli czegoś potrzebuje, z kim mogłaby porozmawiać. Zaproponuj zebranie ich na spotkania. Dbaj o siebie. <clears throat> Znalezienie właściwego sposobu na zwrócenie się do kogoś, kto może mieć zaburzenia związane z alkoholem, może być trudne. Zanim z nimi porozmawiasz, spróbuj postawić się na ich miejscu. Najważniejszą rzeczą jest poinformowanie ich, że zależy ci na tej osobie i będziesz tam, kiedy potrzebowała od ciebie twojego wsparcia. Dzięki wielkie za wysłuchanie. Mam nadzieję, że przyda ci się ta dawka wiedzy i jak zawsze życzę trzeźwości i suchości. Do usłyszenia w kolejnym nagraniu. Cześć!